Witajcie moi drodzy. W tym filmiku zdobędziemy nowy nanokombinezon czarny dżins FourSeconds. Zdobędziemy go za wykonanie kolejnego zadania polegającego na fotografowaniu Motylem Jestem. I musimy tutaj sfotografować dziesięć motyli na pustkowiu. Aby ta misja była dla nas dostępna, to musimy najpierw wykonać tą wcześniejszą, polegającą na sfotografowaniu dziesięciu kotów w Xionie. O tym mam osobny filmik na kanale, umieszczę tutaj linka w opisie. No i gdy wykonamy to wcześniejsze zadanie, no to to będziemy mogli pobrać z tablicy ogłoszeń. Zobaczmy najpierw, jak się prezentuje ten nowy nanokombinezon i zaraz przejdziemy do lokalizacji poszczególnych motyli. Będę je tutaj pokazywał zgodnie z kolejnością, jaka jest w bazie danych. I na pierwszy ogień idzie dynamiczny motyl. I aby zdobyć to pierwsze zdjęcie, musimy udać się na północno-zachodni kraniec pustkowia. No i jeszcze jedna ważna sprawa, zanim zaczniemy w ogóle zbierać te zdjęcia motyli, to upewnijmy się, że mamy dostęp do podwójnego skoku, który odblokujemy po zdobyciu drugiego hiperogniwa. Wskakujemy tutaj na górę kontenerów i ustawiamy się odpowiednio, aby zrobić selfie. Aparat musimy mieć pod dolnym krzyżykiem. Samo zrobienie zdjęcia nie jest wymagane, wystarczy tylko zeskanować danego motyla i to już nam go zaliczy. Numer dwa to rzadki motyl. No i tutaj musimy dostać się do wieży słonecznej, ruszymy więc od najbliższego obozu. No i ten motyl znajduje się na ścianie tuż obok tego komputera. Numer trzy to ekstrawagancki motyl. No i tutaj ruszymy zaraz od wieży słonecznej, gdzie zdobyliśmy numer dwa, ponieważ ten znajduje się również bardzo blisko. Czwarty w kolejności jest uroczy motyl. Tutaj musimy udać się na północne rejony, no i wyruszymy od miejsca szybkiej podróży.
Na półmetku znajduje się elegancki motyl. Tutaj musimy udać się na wschodni kraniec mapy i również ruszymy od punktu szybkiej podróży. Szósty w kolejności jest cenny motyl. I to graffiti znajdziemy również na wschodniej części na złomowisku. Numer siedem to radosny motyl. I tutaj wyruszymy z miejsca, gdzie uczyliśmy się po raz pierwszy biegać po ścianach. No i tutaj udanie się do docelowej lokacji motyla bez posiadania podwójnego skoku byłoby naprawdę bardzo trudne. Teraz udajemy się na lewo do wyrwy w skale. I właśnie do tego przeskakiwania pomiędzy ścianami bardzo przydaje się podwójny skok. Trzymamy się teraz ścieżki prowadzącej w dół i motyl będzie po lewej stronie. Numer osiem. Nieskazitelny motyl. Wyruszymy tutaj z tego samego punktu szybkiej podróży, co przy motylu numer pięć. Tyle, że tym razem będziemy musieli ostrożnie schodzić do krateru, który jest za nami.
Tu nie ma co się spieszyć, bo jeden fałszywy krok i będziemy martwi. No i właśnie tutaj przy tej celi po prawej mamy naszego motylka. Przedostatni numer dziewięć to tajemniczy motyl. Znajdziemy go tutaj w centralnej lokacji. Musimy znaleźć znak z dużym napisem D G i na jego tyłach właśnie mamy to graffiti. No i ostatni motylek numer dziesięć to śniący motyl. Musimy udać się na południowo-wschodni kraniec mapy. Znajduje się tutaj zbiornik, w którym również można łowić ryby. Wchodzimy tutaj po schodach do góry i mamy naszego ostatniego motylka. Mamy komplecik, więc nie pozostaje nic innego, jak udać się do tablicy ogłoszeń i odebrać naszą nagrodę.
Looks like there's a lot of activity. All right.
Kończymy więc zadanie i otrzymujemy nagrodę Czarny Dżins FourSeconds. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.